Dwaj rycerze i morska przygoda, czyli najstarsze bajki o Bolku i Lolku. pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt lat, tak jak mówiliśmy, Bolesław i Karol, dorośli panowie, tak dzisiaj by mieli na imię. Przyszedłem z tą flagą, bo nią między innymi i takim specjalnym transparentem witaliśmy uczestników tej motoryzacyjnej parady, która przez Gostyń przejechała. Był też dźwięk syreny, a okazało się, że przepastne piwnice w Gostyńskim Ośrodku Kultury zawierają między innymi takie egzemplarze, więc, więc aż się prosiło, żeby to tutaj przynieść. Proszę Państwa, mieliśmy na, poprze- na tym naszym poprzednim wejściu atrakcję w postaci e, cytryny z zakonnicą z filmu Louisem, z Louisem de Funès. Oni już pojechali na rynek, także można ich tam złapać, jeżeli Państwo dzisiaj, bo są antykwariaty w naszym kraju, które płacą za niektóre z tych celuloidów bardzo wysokie stawki. Oprócz tych celuloidów e, chcemy tutaj Państwu zaprezentować e, także znaczki, które były rozdawane, projektowane przez pana Henryka Naglaka, były rozdawane w trakcie festiwali filmów o Bolku i Lolku oraz oczywiście nasz aparat projekcyjny, z którego wyświetlano bajkę o Bolku i Lolku w Zakładowym Domu Kultury Hutnik w Gostyniu. Bardzo Państwu dziękujemy za obecność na tym naszym drugim wejściu. Ostatnie wejście o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Serdecznie wszystkich zapraszamy i prosimy też, żebyście
Stop, bo tutaj się wykoleja. No, teraz można, tak?
To co to jest ten proszę?
Nie, tam nie wyjdziesz, chodź.
Jak to nie
Chodź, chodź, bo tam nie ma wyjścia, nie przejdziesz. Chodź.
Ale to auto z koszyka. A motor?
Simpson.
Mogę? Jak wyszło.
Dzień dobry.
Kapsli też nie było.
Ja tylko zapytam państwa, jest jakaś szansa na
Ale nadal pracujemy od lat pięciu do stu pięciu. Zapraszamy.
Zaczynamy naszą imprezę od piosenki pod tytułem Serduszko puka.
Czego trzeba, by nie mądry przemóc wstyd? Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten Migotce płomień w rytmie cza, cza pulsują skronie, w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza.